Cześć, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować mój rower plusowy. Mam nadzieję, że kolor lakieru, jak i innych elementów będzie dobrze widoczny, z tego względu, że zaszło słońce i zaczyna padać. Rower to Specialized Fuse z 2016 roku. Zakupiony został w wersji modelowej Comp i przeze mnie dalej modernizowany. Rower fabrycznie był wyposażony w dropper. Jest to sztyca marki Tranzix. Bardzo dobra. W innym filmie Wam ją dokładnie opiszę. Fabrycznie też był na sprzęcie SRAM X5, jeśli chodzi o manetkę, i SRAM X7 miał przerzutkę tylną 10-biegową i z tego względu też ma zwykły bębenek HG, co doprowadziło do założenia z tyłu kasety od Eagle'a marki Sunrace. Wtedy był to jedyny wybór i jedyna dostępna kaseta na 12 biegów. Ja mam tą pierwszą wersję, która dotarła jako pierwsza do Polski. Nie mam najlepszego zdania o niej, na pewno kolejny raz bym jej nie kupił, z tego względu, że ona jest zbyt mało dokładnie zaprojektowana, dość szybko łapie luzy. Tutaj nieraz jest po prostu dramat. Na tą chwilę, jak widzicie, tylna przerzutka to Sram Eagle X0 oraz manetka z tej samej grupy. Z tej samej grupy jest również łańcuch. Zastosowane hamulce to Sram Guide w wersji RS. Chciałem wersję RSC, ale szczerze mówiąc trafiła mi się ta wersja w bardzo okazyjnej cenie i raczej nie żałuję swojego wyboru. Mimo że cena katalogowa roweru była bardzo wysoka, a wręcz był zaporowo drogi, nie żałuję swojego wyboru. Przez bardzo długi czas szukałem roweru plusowego dla siebie i uważam, że jest to bardzo dobry wybór. Zestaw hamulcowy oparty jest na tarczach 200 mm przód oraz 180 mm tył.
Koła, które znajdują się na rowerze, są na fabrycznych piastach Specialized w wersji Stout Pro oraz obręczach WTB Scraper i45. Pomijając niezwykle wysoką cenę tych kół, są naprawdę rewelacyjne. Są to zdecydowanie najlepsze koła do rowerów plusowych, na jakich miałem okazję jeździć. Mają całkiem niezłe piasty, rewelacyjne szprychy. Fabrycznie nie były przeze mnie już dociągane i przez półtora roku jazdy nie doszło do scentrowania tych kół. Nie pokrzywiły się, są używane naprawdę bardzo intensywnie i do mega agresywnej jazdy. No jedynym ich mankamentem jest wysoka cena, z tego względu, że te obręcze widziałem w Polsce w sprzedaży tylko raz w sklepie Dobre Rowery i były po 660 zł za sztukę. Ich waga to około 560 gram, więc przy szerokości 45 mm jest to bardzo przyzwoity wynik. Obejrzyjmy sobie teraz ramę, ponieważ powoli kończy mi się bateria. Resztę materiału dogram u siebie w domu. Przenieśmy się zatem ponownie do terenu leśnego i chciałem na tą chwilę Was zaprosić do kolejnych filmów i chciałem podsumować rower. Rower nie zawiódł mnie ani razu, przez półtora roku nie było też żadnej awarii. Jeździ się na nim rewelacyjnie, ma super dopracowaną geometrię. Jego waga na poziomie na tą chwilę 13 kg 600 g jest dla mnie wagą jeszcze akceptowalną. A w kolejnych odcinkach pokażę Wam go, tak jak już wspominałem, z kolejnym zestawem kół i omówimy jego zalety.